Bądź pozdrowiona, Panno Nieskalana, Pani Wszechświata, Matko ukochana, jakże wspaniałą światłością jaśniejesz, Córo Królewska ze szczepu Dawida, Święta Maryjo, wysoko się wznosisz ponad aniołów i błogosławionych. Usłysz wołanie proszących o pomoc, zniszcz pęta grzechu i obdarz radością. Ty, która jesteś poranną jutrzenką, rozprosz cień nocy i ukaż nam Syna. Bądź pozdrowiona, Panno Nieskalana, Pani Wszechświata, Matko ukochana. Bądź pozdrowiona, Panno Nieskalana, Pani Wszechświata, Matko ukochana. Bądź pozdrowiona, Panno Nieskalana, Pani Wszechświata, Matko ukochana. Jezu Chryste, Mistrzu nasz, z Duchem Świętym witamy Cię radośnie. Bracia i siostry, oddajmy swoje troski i wszystkie problemy Bogu Ojcu. Pomyśl o Jezusie, o Jego miłosierdziu. Jezus jest teraz obok Ciebie. Przywołaj Go myślami do siebie. Kochani, módlmy się w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Uwielbiajmy Boga, Ojca Wszechmogącego, który postanowił, aby wszystkie pokolenia czciły Maryję, Matkę Jego Syna. Zanośmy do Niego pokorne błagania. Przez wstawiennictwo Maryi wysłuchaj nas, Panie. Panie, Ty ustanowiłeś Maryję Matką Miłosierdzia. Daj, aby ci, którzy znajdują się w niebezpieczeństwie, doznali jej macierzyńskiej miłości.
Ty zechciałeś, aby Maryja była matką rodziny w domu Jezusa i Józefa. Spraw za jej wstawiennictwem, aby wszystkie matki strzegły miłości i świętości swoich rodzin. Boże, Ty ustanowiłeś Najświętszą Maryję, Pannę, Matką i Wspomożycielką chrześcijan. Za jej wstawiennictwem umocnij swój Kościół, aby cierpliwie znosząc i zwyciężając miłością doświadczenia wewnętrzne i zewnętrzne, objawiał ludziom misterium Chrystusa, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Bóg wybrał Maryję i bardzo umiłował. Dał jej zamieszkać w swoim przybytku i bardzo umiłował. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Bóg wybrał Maryję i bardzo umiłował. Bóg wybrał Maryję i bardzo umiłował. Wesel się, dziewico i matko, bo przez Ciebie Bóg nas uwolnił od naszych wrogów i okazał nam swoje miłosierdzie. Wesel się, dziewico i matko, Bóg wybrał Maryję i bardzo umiłował. Bóg wybrał Maryję i bardzo umiłował. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Bóg wybrał Maryję i bardzo umiłował. Bracia i siostry, niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen. Niech Duch Święty uczyni Twoje i moje ciało swoją świątynią. Duchu Święty, przyjdź i pozostań z nami na zawsze. Udziel nam głębokiej miłości do Najświętszego Serca Jezusowego.
Bóg zapłać za wysłuchanie i wspólną modlitwę. Zapraszam do subskrypcji kanału Oaza Jezusa Modlitwy. Panie, kieruj wszystkimi moimi myślami, słowami, czynami i uczuciami. Króluj nam, Chryste, zawsze i wszędzie. Bądź pozdrowiona, Panno Nieskalana, Pani Wszechświata, Matko ukochana, anielskie Twe lico, o Matko i Dziewico, niech rozwesela nas w strapienia każdy czas. Serdeczna Matko, opiekunko ludzi, niech Cię płacz sierot do litości wzbudzi. Zmiłuj się, zmiłuj, zmiłuj się, zmiłuj. Bądź pozdrowiona, Panno Nieskalana, Pani Wszechświata, Matko ukochana, serdeczna Matko, opiekunko ludzi, niech Cię płacz sierot do litości wzbudzi. Zmiłuj się, zmiłuj, zmiłuj się, zmiłuj.